Patrzcie, kurwa, oh my godness!
Witajcie, obywatele świata. Zapewne wielu z was zadaje sobie pytanie, jaki jest cel Snuff Project? A jeżeli tego nie robicie, to jesteście tępi jak tit. Otóż naszym celem jest dominacja nad światem. Dzisiaj przejmiemy całą telewizję internetową. Jutro wszystkie urzędy, a pojutrze wykupimy wszystkie browary w sklepach. Do zobaczenia. Oczekujcie nas. Jesteśmy najlepsi. Jesteśmy kochani. Jesteśmy skromni. Bla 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 bla.
Jak człapus powiedział, tabaczka na dziś to królewska. Kolejna tabaka, zaskakujące to jest, ale firmy Posh. Naprawdę jest to dobra tabaka, jeśli się ma mało kasy w portfelu. Gdyż nie ma zajebistego pudełka.
Dokładnie. Jakby ktoś nie zauważył, jest w woreczku.
Dokładnie.
A więc teraz przejdziemy do zapowiedzi kolejnego odcinka, gdzie Leonard i Nerdal po raz kolejny będą robić z siebie debili.
Dokładnie.
A więc wszyscy czekacie na to? Jest to Nerd całodobowy.
Nerd całodobowy.
Do zobaczenia.
Pozytywny nastrój już tobie też jest. Ta muzyka cię buja, więc teraz ją włącz. Zostaw kłopoty i pozostaw ten stres. Dobrze już wiesz, naciera z wielu stron. Przez chwilę zapomnij ty też. Come on!
Nerdal,
To.
chcesz piwa, bo ja już nie mogę.
Nie, nie widzisz, że gram?
Spoko. Kto to może być o tej porze?
Nie wiem. Ale chodźmy to sprawdzić.
Spoko.
Halo? A! Jak ja się... To wy? Tak, tak, wchodźcie, wchodźcie!
Rodzice, witajcie!
Witaj, synku.
Witaj, tato. Witaj, tato. Poznajcie mój współlokator, Leonard.
Siema. Co jest?
Wypij piwa.
Siema, stary.
Siemka. Zapraszam, zapraszam, wejdźcie.
Przyjechaliśmy, aby powiedzieć ważną rzecz. Niestety, zostałeś adoptowany.
Niemożliwe!
Dlatego nie chcemy, abyś popełnił ten sam błąd co my. Masz znaleźć sobie dziewczynę. Albo nie będziemy tobie opłacać rachunków.
Nie mogłem w to uwierzyć. Przez całe życie moi rodzice mnie okłamywali. Jak to jest możliwe? Przecież nigdy bym nie pomyślał o tym, że jestem adoptowany. Po prostu zrobili mnie w chuja. I do tego ta sprawa z tym czynszem. Przecież ja nigdy, nigdy nie zarabiałem. Nie wiem, jak sobie dam radę.
Macie kurwa jakiś problem?
Nerdal? Jesteś gotowy?
Nie wiem, tak boję się.
Ale ty wiesz o tym, że od tego zależy nasza przyszłość?
Tak, wiem. Ale ja to robię po raz pierwszy w życiu.
Kolego, dasz radę. Wierzę w ciebie. Zrób co trzeba i będzie spoko.
Dobrze.
Oto ch- idź. Idź i pokaż, co potrafisz.
Tam siedzą!
Kurwa. Zjeba...
A, to wy.
Kurwa, trzeba.
To wy. A, cieszę się.
Dobra, kurwa, chuj, co to miało być?
dwieście czternaście złotych mam do zapłacenia abonament. Ja pierdolę.
Nie ma lipy tu!